Słuchajcie, mam kolejne pytanie, które zostało zadane celem uzyskania odpowiedzi. I to jest pytanie o to, czy związek z rozsądku to dobry pomysł? No i tutaj ten filmik można by skończyć na krótkim nie, ale rozwinę ten temat i wytłumaczę dlaczego. Ponieważ to jest tak, że jak długo szukamy miłości, jak się rozglądamy z tym partnerem czy partnerką i w końcu trafiamy na osobę, która, no wiecie, tak odpowiada nam, w sensie jest sympatycznie, dobrze nam się spędza czas, ale nie ma tego czegoś. I to coś to niekoniecznie muszą być wielkie fajerwerki, wybuchy entuzjazmu i niesamowity pociąg fizyczny, ale jako ludzie, którzy tworzą już relacje, już mają jakieś doświadczenia w relacjach z innymi osobami, my czujemy, czy chcielibyśmy wchodzić w tą relację romantyczną. I to jest tak, że to się dzieje naturalnie. To nie jest tak, że siedzimy i się zastanawiamy, no dobra, ale gdyby może on inaczej wyglądał, albo gdyby ona jednak no mieszkała w innym mieście, albo no gdyby się inaczej zachowywała, no gdyby miała inną osobowość, albo gdyby on miał inny temperament, no albo gdyby go trochę tak zmienić wizualnie, w sensie jakby tak był trochę wyższy, tak o 15 centymetrów, 15 centymetrów, to byłoby lepiej. I kluczem, i taką w zasadzie też odpowiedzią samą w sobie jest to, że kiedy wchodzimy w relację, to my wchodzimy z tą osobą, którą mamy teraz. Nie taką, którą ona może się kiedyś tam stać, jak już <laughs> zmieni pracę, urośnie o to 15 centymetrów, schudnie o 30 kilogramów, nie wiem, co nam jeszcze nam nie odpowiada i nie będziemy się musieli do niej przekonywać. Jakby to odróżnia te relacje romantyczne, w które wchodzimy, w których chcemy być i w które się naturalnie angażujemy. I teraz sytuacja, gdzie jedna osoba siedzi i właśnie rozważa i dywaguje i przegaduje ten temat, a może tak, a może nie, i ma gdzieś w głowie, że gdyby pojawił się ktoś, kto by mi bardziej odpowiadał, no to ja przepraszam, dziękuję, pozdrawiam, ale <laughs> jakby muszę iść. To już jest jasny sygnał, że to nie jest to. I teraz jedna strona siedzi i się zastanawia, a druga się angażuje. Bo ja jej się podobam, bo ona by chciała, a ja jakoś tak, a w sumie to my się tylko kolegujemy, w sumie to nie szukam niczego poważnego, ale w sumie to spędzam z tobą czas, no bo jakoś tak mi miło, tak mi fajnie. To jest używanie drugiego człowieka. Do tego, żeby traktowanie drugiego człowieka jak opcji. I to najzwyczajniej w świecie nie jest w porządku. <laughs> Jakby nie chcemy być w ten sposób traktowani, więc nie traktujmy też innych osób w taki sposób. Rymuje się, wiem. Ale nie powodujmy, że ktoś czuje się wiecznie odrzucany, niewystarczający, czeka, zastanawia się, a my rozważamy i w zasadzie organizujemy jakiś mikrokonkurs, w którym ta osoba musi wziąć udział jednocześnie, mając świadomość, że kiedy pojawi się ktoś, kto wzbudzi nasze zainteresowanie, Będziemy chcieli się z tego układu jak najszybciej ewakuować. I rzecz ma się zupełnie inaczej, kiedy otwarcie podchodzimy do tematu i mówimy, słuchaj, ja tego nie czuję. Być może uda mi się jakoś zaangażować, nie wiem, i wtedy to jest decyzja drugiej strony, tylko tutaj też jest kwestia pewnej odpowiedzialności, bo jeżeli ta druga strona jest zaangażowana, jeżeli ona chce, jeżeli się zakochuje, to ona istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że w to wejdzie i powie, dobra, no to spróbujmy, może się przekonasz, może się uda. Tylko sama jeszcze nie wie, że robi sobie krzywdę. Więc czasami to jest tak, że ta odpowiedzialność jest po naszej stronie i to my musimy zdecydować za nią i powiedzieć, to nie ma sensu i przestać kogoś używać i wykorzystywać. Bo to jest kwestia uderzenia się w pierś i powiedzenia sobie uczciwie, co ja w zasadzie z tym człowiekiem robię i czy ja w ogóle jestem w stanie wiązać z nim jakieś dalsze plany. Są osoby, którym to będzie odpowiadało, które będą gotowe się na taki układ zgodzić. Są też osoby, które tego układu szukają, mówią, ja nie potrzebuję motylków w brzuchu, ja nie potrzebuję jakiegoś wielkiego pociągu fizycznego, chociażby dlatego, że na przykład jestem osobą, dla której ten seks nie ma znaczenia. I po prostu chodzi mi tylko o to, żeby przy kimś się dobrze czuć. Więc wtedy sprawa jest jasna, ale też pytanie, czy w tego typu relacjach siedzisz i rozważasz, czy gdyby pojawił się ktoś inny, to byłoby lepiej. Zakochujemy się tu i teraz w wersji tej osoby, w tej wersji osoby, którą widzimy przed sobą. Tu i teraz podejmujemy decyzję. Dlatego jeśli musimy się zastanawiać, rozważać i snuć sobie wizję, że gdyby tylko ta osoba wyglądała inaczej, to też my czulibyśmy się inaczej, to znak, że ta znajomość najprawdopodobniej po prostu nie jest dla nas. I pamiętajcie, żeby patrzeć dalej niż na czubek własnego nosa. Tam po drugiej stronie też jest człowiek. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmiku.